Witam Was przy ognisku szamana. Ja jestem Gromczak i dziś ponownie pokażę Wam jeden z nowych fanowskich dodatków do Wiedźmina III, który zresztą bierze udział w zawodach na najlepszą modyfikację zrobioną przy pomocy narzędzia RedKit. Tales of the Witcher New Content Mod, bo taką nazwę ma dziś omawiana modyfikacja, to wciąż niewielkich rozmiarów, ale bardzo ambitny dodatek w stylu Total Conversion, w którym będziemy mieli okazję zwiedzić tereny Cintry na długo przed wydarzeniami z książek o Wiedźminie. Czyli jest to więc mod dodający zupełnie odrębną rozgrywkę niezwiązaną z główną grą Wiedźmin 3. Autor modyfikacji to niejaki Gerwant, co sugeruje, że modyfikacja jest polskiej produkcji. Dodatek ma nie tylko dodawać kilka nowych zadań tworzących jedną całościową fabułę. W przeciwieństwie do dotychczasowych gier Wiedźmin, jednym z głównych celów dodatku jest stworzenie takiego symulatora bycia zabójcą potworów, a nie zabawa w bohatera, który ratuje wszystkich i cały świat dookoła. Będziemy więc przemierzali dostępną nową krainę, walczyli z potworami, wykonywali zlecenia, a wszystko to będzie nam pomagało doprowadzić do końca fabułę główną, która cały czas będzie się przewijała poprzez wspomniane zlecenia. Chociaż Tales of the Witcher zachowuje dotychczasową mechanikę i gameplay Wiedźmina III, to stylem przebiegu gry mocno będzie przypominała starsze RPG, gdzie zbierając pewne informacje najpierw musimy wyświadczyć komuś jakąś przysługę, wykonać przysłowiowego questa, żeby móc potem popchnąć fabułę dalej. A co dokładnie otrzymamy, instalując modyfikację Tales of the Witcher? Dostajemy wspomniany sporej wielkości kawałek świata odwzorowujący pobliskie tereny stolicy Cintry. Tereny te są mniej więcej wielkości Białego Sadu połączonego z terenami Kaer Morhen. W skład tych nowych terenów wchodzą m.in. pola, lasy, niewielka wioska Hilden oraz będące wciąż w fazie roboczej miasto Cintra. Sporo, a to dopiero początek, gdyż twórca zapowiedział, że wraz z rozwojem modyfikacji będzie dodawał jeszcze więcej zawartości. Ponadto w wersji moda, którą ja testowałem, do dyspozycji mamy również cały pierwszy rozdział składający się z dwóch zadań, które mają być takowym wprowadzeniem do fabuły głównej dodatku. Zadania te mają na celu wprowadzić gracza w otaczający go świat i zapoznać z tym, jak ta modyfikacja ma finalnie wyglądać. Oczywiście owe zadania nie są ich finalną wersją i mogą ulec zmianom po kolejnych aktualizacjach, czy też w finalnej wersji, ponieważ autor moda będzie rozszerzał jego zawartość m.in. o takie rzeczy jak kwestie wyborów moralnych i tym podobne elementy. Czyli ma się pojawić w grze doskonale znany ze wszystkich gier Wiedźmin system wyboru i ich konsekwencji. Jeśli chodzi o dotychczasową zawartość, to właściwie tak naprawdę tyle. Reszta to po prostu gameplay i przedmioty znane z Wiedźmina III.
Nie ma tutaj nic innowacyjnego, niemniej w przyszłości mają pojawić się m.in. także nowe animacje, czy też delikatna zmiana systemu rozwoju postaci. W kwestii samego gameplayu, to tak jak powiedziałem, nie ma tutaj nic innowacyjnego, aczkolwiek sama w sobie rozgrywka będzie się delikatnie różniła od standardowej z Wiedźmina III. Tales of the Witcher kładzie duży nacisk na wolniejsze tempo gry. Ma bardziej przypominać pod tym względem RPG w starszym stylu. W związku z tym, na moment obecny nie mamy do dyspozycji interaktywnej mapy, a co za tym idzie szybkiej podróży. Trzeba więc będzie dokładnie eksplorować świat i przede wszystkim słuchać tego, co postać dająca nam zadanie mówi, gdyż właśnie w ten sposób dowiemy się, w jakim kierunku musimy się udać. Jeśli graliście w takie gry jak Morrowind, to na pewno doskonale wiecie, o co mi chodzi. I być może ten akurat aspekt nie przypadnie do gustu każdemu. Dla mnie jest on ok, tym bardziej, że teren, jaki dostajemy do eksploracji, nie jest jakoś nadzwyczajnie duży, także myślę, że każdy sobie bez problemu poradzi podczas rozgrywki. Jeżeli chodzi o samą grę, to zaczynamy ją mając Geralta na poziomie 10, wyekwipowanego w nowy rynsztunek Szkoły Wilka. Nowy, czyli dodany ten wraz z patchem next-genowym. Dostajemy także pochodnie, kusze i 9 punktów nauki do wykorzystania. Nic więcej, żadnych pieniędzy czy eliksirów, wszystko trzeba od zera zdobywać, co zresztą jest poważnym utrudnieniem, bo poziom trudności jest postawiony, przynajmniej jeżeli chodzi o sam początek rozgrywki, dosyć wysoko. Przeciwnicy, z którymi przyjdzie nam w zadaniach walczyć, zadają dosyć spore obrażenia, mają od nas wyższy poziom, co też powoduje, że my sami będziemy im zadawać obrażenia mniejsze. Do tego nie mając do dyspozycji praktycznie żadnych środków leczniczych, które, tak jak powiedziałem, musimy sobie sami zebrać. I a propos zadań właśnie. Ich budowa, tak jak już wspomniałem wcześniej, ma być taką swego rodzaju zabawą w symulator Wiedźmina. Także większość questów będzie przypominała zlecenia i wykonując je będziemy brnęli do przodu z fabułą, która, jak mówiłem, na ten moment jest tylko wprowadzeniem do tego, czym mod finalnie będzie. Także tak naprawdę nie wiadomo jeszcze, jak ta cała przygoda Geralta w Cintrze będzie wyglądała. Jeżeli chodzi o dubbing i elementy dialogów, no to napisy w grze oczywiście będą dostępne. Co do dubbingu, to tego niestety w modyfikacji brakuje. Wszystkie dialogi związane z modem będą nieme. I na ten moment nie ma na razie żadnych informacji, czy cokolwiek w tej kwestii się zmieni, czy taki dubbing powstanie, albo czy chociażby w modyfikacji będzie używana sztuczna inteligencja, czyli dubbing AI. Oczywiście pewne kwestie, które się już w grze wcześniej pojawiały, takie jak dialogi podczas handlu, komentarze Geralta w walce, czy podczas jazdy konnej będą obecne, bo pochodzą one z plików głosowych, które już w Wiedźminie trzecim się znajdują. I ogólnie ten brak dubbingu może nie przeszkadza jakoś bardzo w graniu, to dosyć mocno będzie wpływał na immersję płynącą z gry, także warto mieć to na uwadze.
Najważniejszym jednak elementem dotyczącym lokalizacji dodatku jest to, że jest on dostępny nie tylko po angielsku, ale także po polsku. Nie będziemy musieli czekać, aż powstanie jakieś dodatkowe spolszczenie i osobno go instalować. Cała dostępna zawartość jest w pełni przetłumaczona na język polski i muszę powiedzieć szczerze, że to tłumaczenie jest naprawdę niezłe, żeby nie powiedzieć wręcz dobre. A skąd modyfikacje można pobrać? Jakie ma wymagania? Modyfikacje znajdziecie na stronie nexusmods. Link oczywiście macie standardowo w opisie pod filmem. Jeżeli chodzi o wymagania moda, to do działania Tales of the Witcher musimy przede wszystkim posiadać czystą wersję gry Wiedźmin 3. Czystą, czyli taką bez zainstalowanych żadnych dodatkowych modów. No cóż, niestety takie zalecenia dał twórca. Oprócz tego musimy posiadać też dwa oficjalne dodatki: Serca z kamienia, a także Krew i wino. Ponadto modyfikacja została stworzona pod wersję next-genową Wiedźmina III, czyli tą z patchem 4.0.4 lub nowszym. Aczkolwiek twórca udostępnił sposób, który pozwala na uruchomienie dodatku na tych starszych edycjach. Wszystkie informacje, jak uruchomić ten mod na starszych wersjach Wiedźmina, znajdziecie na stronie z modem, czyli na stronie nexusmods. Twórca moda dodatkowo zaleca jeszcze grać z włączonym ray tracingiem, ale nie jest to konieczne do działania moda. Myślę, że twórca bardziej zaleca to ze względu na lepszą jakość grafiki. Jeżeli chodzi o instalację moda Tales of the Witcher, to jest ona banalnie prosta. Pobieracie główny plik z modem ze strony nexusmods. Pobrany plik wypakowujecie i wśród wypakowanych plików będą znajdowały się dwa foldery. Folder Mods i DLC. Oba te foldery należy przenieść do głównego folderu z grą Wiedźmin 3. Całą ścieżkę wyświetlam Wam teraz na ekranie. I kiedy wszystko się już poprawnie przeniesie, to teraz możecie uruchomić grę. Aby rozpocząć nową przygodę, to w menu głównym należy kliknąć Nowa gra i tam będziemy mieli różne opcje wyboru. Wybieramy opcję Wiedźmińskie Opowieści, bądź jeżeli gracie w wersję anglojęzyczną, Tales of the Witcher. W ten sposób rozpoczniecie nową przygodę. Krótko podsumowując, modyfikacja Tales of the Witcher to bardzo ciekawy, ambitny projekt. Co prawda na ten moment dodatek wydaje się być dopiero we wczesnej fazie produkcji i jeszcze daleko do jego finalnej wersji, to mimo wszystko poprawi dostarczyć fajnie spędzonych chwil. Na teraz powiedziałbym, że to bardziej takie demo na jeden wieczór, żeby zapoznać się z modem, niż coś do zagrywania się, tym bardziej, że zawartości w modzie na dzisiaj jest po prostu niewiele. Największymi plusami modyfikacji są oczywiście nowa kraina do zwiedzania, nowa ścieżka fabularna, możliwość gry po polsku, ale i sama rozgrywka w stylu takiego symulatora Wiedźmina. Dostajemy możliwość zwiedzania terenów Cintry jeszcze sprzed inwazji Nilfgaardu i to jest naprawdę spory i bardzo ładny kawałek świata. Na wielkość ten teren, tak jak już wspomniałem, to coś przybliżone plus minus do połączonych terenów Białego Sadu i Kaer Morhen. Tak naprawdę ciężko to ocenić, bo nie mamy w grze dostępnej mapy świata. Same w sobie tereny Cintry są naprawdę ładne. Wioska Hilden fajnie oddaje wiejski klimat, okoliczne tereny to coś jakby połączenie okolic Novigradu i Białego Sadu, a samo miasto Cintra, choć nieduże i do tego jeszcze niedokończone, robi pozytywne wrażenie. Fabuła modyfikacji nie jest tak dojrzała i świetna jak w głównych grach, niemniej również dostarcza fajnej rozrywki. Sposób jej rozwoju i kształt zadań jest jak najbardziej przyjemny. Możemy poczuć się jak taki typowy wiedźmin pełną gębą, a nie tylko z nazwy czy profesji. Jeżeli chodzi o wady moda, to jak na razie są i będą pojawiały się różnego rodzaju błędy, od małych bugów po crashe czy nawet problemy uniemożliwiające kontynuację rozgrywki. Pamiętajmy jednak, że jest to dopiero wersja pokazowa moda, zaś wszelakie niedociągnięcia będą poprawiane z każdą kolejną aktualizacją. Brak interaktywnej mapy również może być problemem dla wielu osób. Mod został zrobiony z myślą o starym stylu rozgrywki, gdzie dowiadujemy się tylko, w jakim kierunku mamy szukać, a nie gdzie konkretnie. W trakcie rozmów z NPC-ami dostajemy więc jasne wskazówki, gdzie iść, niemniej znaczniki czy szybka podróż w dzisiejszych grach to już po prostu standard, bez którego naprawdę spora liczba graczy sobie po prostu nie wyobraża grania. Mnie osobiście to w żaden sposób nie przeszkadza, ale ja się wychowałem na takich grach jak Morrowind czy pierwsze wersje World of Warcraft, gdzie nawet tam nie było wtedy znaczników, a jeżeli ktoś czegoś takiego potrzebował, to musiał sobie instalować dodatkowe addony, które zresztą powstały dopiero przy którymś tam dodatku do WoWa. Ostatnią z wad to brak jakiegokolwiek dubbingu w grze. Wszystkie dialogi są nieme i choć same teksty są nawet fajne, niewybitne, ale niezłe, tak rozgrywka wydaje się być dosyć smutna i nie pozwala w pełni wczuć się w ten klimat, nie mając żadnego dubbingu, nawet takiego w formie AI. A czy taki dubbing pojawi się w przyszłości, to się dopiero okaże, kiedy wyjdą kolejne wersje moda. Jeżeli chodzi o mnie, to uważam, że Tales of the Witcher jest modem jak najbardziej wartym zainteresowania. Może na dzisiaj to taka bardziej ciekawostka, aniżeli dodatek do grania. W każdym razie, jeżeli projekt rzeczywiście będzie kontynuowany, to może naprawdę okazać się w przyszłości jednym z ciekawszych modów do Wiedźmina III. Także osobiście serdecznie polecam, żebyście przynajmniej zobaczyli, czym jest modyfikacja Tales of the Witcher, szczególnie że dodatek jest dosyć krótki, jest w pełni po polsku i bez problemów można go zarówno zainstalować, jak i potem usunąć. Ogromny szacunek dla Gerwanta za zrobienie i udostępnienie aktualnej wersji moda Tales of the Witcher New Content Mod. Wszelkie prawa do modyfikacji należą do jej twórcy. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej modyfikacji, czy w ogóle o niej słyszeliście i czy zamierzacie ją teraz wypróbować. Czekam na wasze opinie i komentarze. Jak zawsze na koniec będzie mi bardzo miło, jak ocenicie ten materiał, jak i modyfikację, zostawiając pod filmem łapkę w górę, jak wam się podobało, lub w dół, jeżeli nie. Zachęcam również do kliknięcia subskrypcji z dzwoneczkiem, jak jeszcze tego nie robicie, a chcecie zobaczyć więcej materiałów z takich gier jak Wiedźmin, Gothic, seria The Elder Scrolls, czy jeszcze parę innych fajnych tytułów. Ogromnie dziękuję za każdą waszą aktywność pod filmami, bo między innymi właśnie dzięki wam udało się w ten sposób rozpowszechnić wiele naprawdę fajnych, a mało znanych modów. I to tyle na dziś, choć to jeszcze nie koniec tematu modyfikacji do Wiedźmina III, bo podobnych modów do Tales of the Witcher, a nawet ciekawszych od niego pojawia się coraz więcej. Ruszam więc zbierać informacje na ich temat, a wam życzę miłego dnia, popołudnia czy cokolwiek teraz robicie, no i powodzenia na szlaku. Cześć!